4 minuty i 1 sekunda, 96 setnych, także aktualnie na prowadzeniu nadal zawodniczka, która pierwsza przekraczała linię WT, czyli Katarzyna z Estonii. Zobaczmy, zobaczmy. Bada, bada.

觉蛋 When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Subskrybuj i łapuj. To nic nie kosztuje, a świetnie motywuje. Dzięki.